Monotoniczność funkcji. Często w zadaniach masz polecenie określ monotoniczność funkcji. Oznacza to, że masz powiedzieć, czy funkcja jest rosnąca, czy malejąca, czy stała. Ewentualnie wskazać przedziały, dla których funkcja jest rosnąca, dla których jest malejąca, a dla których jest stała. Jeżeli masz wykres funkcji, to sytuacja jest prosta. Łatwo określić, czy funkcja jest rosnąca. Zawsze zaczynamy jechać po wykresie funkcji z lewej strony. To jest ważne, że z lewej strony zaczynamy i funkcja jest rosnąca. To widać. Z lewej strony zaczynamy i funkcja maleje. To widać. Z lewej strony zaczynamy i funkcja jest stała. Dobra, to jest gdy mamy wykres. No, a tutaj mamy definicję. Jak tę definicję zrozumieć? No to jest właśnie na przykładzie tego wykresu. Tutaj zaczyna się ta definicja. Dla każdego x1 mniejszego od x2. No to biorę na oś x taki x1, taki x2. X1 jest mniejszy od x2, więc pasuje. I teraz dla dowolnego x1 mniejszego od x2, f od x1 ma być mniejsze od f od x2. F od x1 dla tego x1 jest tutaj. F od x2 dla tego x2 jest tutaj. Wziąłem dowolny x1 mniejszy od x2 i wyszło. F od x1 jest mniejsze od fx2. I na tym ta polega definicja, że dla dowolnej liczby x1 mniejsze od x2 zawsze f od x1 będzie mniejsze od f od x2. Funkcja malejąca. Definicja. Znowu, biorę dowolne x1 mniejsze od x2. Wziąłem takie. Znajduję wartości przyporządkowane temu x1, wartość przyporządkowana temu x1, czyli jest tutaj. Wartość przyporządkowana temu x2 jest tutaj. I co się okazuje? Dla dowolnego x1 mniejszego od x2, f od x1 jest większe od f od x2, no to, bo to jest funkcja malejąca. Jeżeli x2 jest większe od x1, no to wartość jest mniejsza, bo maleje. No i to widać na tym rysunku. Jak działa ta definicja. No i funkcja stała. Tu jest prosta sytuacja. Dla każdego x wartość funkcji jest równa c. No i faktycznie, dowolny x, jaki ja bym nie wziął tutaj na osi x, zawsze wartość mi wyjdzie c. Bo to jest funkcja stała.